Cześć, witajcie na moim kanale. Dziś zapraszam Was do następnego materiału, mianowicie z kolejnej modernizacji mojej kotłowni. Zobaczcie, co tym razem zamówiłem w firmie TIMEL. Jest to mianowicie panel pokojowy. Przesyłka naprawdę błyskawiczna. Wczoraj czwartek, rano zamówienie, dziś mamy piątek. Paczuszka jest błyskawiczna. Co mamy tutaj na pierwszy rzut oka? No, co mamy w pudełku? Panel pokojowy, instrukcja. Tu mamy jakieś jedno urządzonko. Tu na pewno jest zasilacz. Zgadza się. Mamy na zasilaczu, jak to wygląda. I tutaj mamy 5 V, 1,2 ampera. Mamy następnie RJ11 przewód. I tutaj mamy kolejny RJ11. Co mamy następnego? Mamy następnego moduł internetowy. Zaznaczę bardzo duży plus za bardzo dobre, nawet rewelacyjne zabezpieczenie produktów. Ja jeszcze dodatkowo zamówiłem sobie czujnik temperatury zewnętrznej. Mamy całe tutaj urządzenie do internetu. Tutaj mamy również zasilacz. Dodatkowo też zamówiłem wtyczki dwie, bo będę robił właśnie pompę na powrocie. Oczywiście dajcie znać, czy chcecie właśnie film instruktażowy, jak prawidłowo właśnie pompę na powrocie zainstalować. Następnie mamy kolejny przewód do sterownika. I tutaj właśnie połączenie sterownika tego razem z SKZP 02. Dodatkowo nie chciałem właśnie prowadzić żadnych przewodów. Dokupiłem tak zwany Rupiter, wzmacniacz zasięgu, koszt około 100 zł. Router mój domowy wysyła do niego sieć Wi-Fi, a ten już po kablu przerabia to na zwykły internet po kablu. Koszt około 100 zł i tutaj ta cała reszta lekko ponad 800 zł. Także myślę, że ceny tutaj są jak najbardziej w porządku, nie są duże, nie są wygórowane. Także tutaj jest naprawdę Ok. Sposób tutaj zabezpieczenia właśnie tych produktów jest naprawdę na bardzo wysokim poziomie. Nie mam do czego się nawet przyczepić. Jest to duży, duży plus. Reakcja firmy na jakieś tam problemy, czy tam jaką wersję mamy sterownika, czy coś, czy jak, jest naprawdę błyskawiczna i ja o tym na pewno będę mówił, bo kilka osób też pytało się, jaka jest reakcja właśnie firmy na jakieś na przykład, nie wiem, zgłoszenia na przykład, czy zamówienia. Jest to naprawdę błyskawiczne i o tym na pewno będę mówił głośno, bo taką firmę na pewno trzeba tutaj powiedzieć głośno, tak? Jest tutaj naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Zatem zapraszam oczywiście do subskrypcji. Pamiętajcie, że jest grupa na Facebooku, testy ekogroszków. Pamiętajcie, aby tam się dodawać i pamiętajcie, subskrybujcie kanał, to jak najbardziej mnie motywuje do następnych działań. A Was to nic nie kosztuje, a Wy subskrybujcie. Na dole macie tutaj przycisk subskrybuj. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć.